No, siemanko, witam na kolejnym filmie. Miałem nagrać z rana wstęp, ale nie wyszło trochę, bo tak wiał wiatr, że no nie dało się tego wykonać. Przyjechałem dzisiaj na spinning, stwierdziłem, że się nie będę poddawał, ale no jest ciężko, jest ciężko, nie ma żadnych brań. Przepłynąłem dryfem cały zbiornik wszerz, pierwszy basen, no i nic, nie było żadnego brania, żadnego kontaktu z rybą. Teraz jak widać wyszło słońce, także jest ogólnie już kiepsko. Widać jak jestem ubrany. Dzisiaj z rana było 0 stopni, plus wiatr jaki jest, dają nam taką temperaturę, że odechciało się wszystkiego. Patrząc na to, że brań jeszcze nie ma, no to już w ogóle jest ciężko. Ale stwierdziłem, że przyjadę dzisiaj, nie dam za wygraną po ostatnich porażkach. Mam nadzieję, że może coś się uda jeszcze dzisiaj wymęczyć, bo jak nie, to będzie naprawdę jeden z ostatnich wyjazdów na spinning w tym roku. I co? Chciałbym dzisiaj teraz właśnie wam pokazać, jak ja się przygotowuję do takich właśnie mroźnych wyjazdów i jak się powinno przygotować do takich mroźnych wyjazdów. Tak jak mówię, przyjechałem dzisiaj, z rana było 0 stopni. W połączeniu z tym wiatrem, który naprawdę nie jest lekki, no to odczuwalna temperatura to jest -5 na pewno. Ręce tak cierpną, że jest masakra. No i co? Na pewno warto się wyposażyć w czapeczkę ciepłą, którą ja teraz zdjąłem tylko do nagrywania. Czapka musi być, żeby okryła. No, miałem taką fajną, można zwykłą wziąć oczywiście, ale ja mam z daszkiem właśnie na taki czas jak jest teraz, że jest słońce, ale mam również tutaj przedłużenie na uszy. No i naprawdę fajna sprawa. Druga rzecz.
Na pewno warto mieć ze sobą, jeśli się płynie na dłuższy czas, warto mieć ze sobą termos z herbatą. Ja oczywiście nie wziąłem dzisiaj, bo mi się z rana nie chciało robić. Gorąca herbata jest w porządku, ale wiadomo, lepsza jest gorąca kawa, bo kawa jednak kofeina trochę przyspiesza tętno i tam krew lepiej dopływa do tych miejsc, gdzie jest najbardziej potrzebna. Co więcej, rękawiczki przydają się, ale od razu protip. Ja mam takie rękawiczki, jak pokazywałem na ostatnim filmie. One są średnie, niby są neoprenowe, ale są dosyć ciasne i dzisiaj po tym dryfie, pomimo tego, że łowiłem właśnie w nich, no to teraz jak tu przypłynąłem, to nie czułem dwóch palców. Dlaczego? Dlatego, że ja mam tak no, dosyć sporą dłoń. Te rękawice to jest L-ka rozmiar. Myślałem, że będą w porządku przez to, że dobrze przylegają, ale okazuje się i warto o tym pamiętać, że jednak jak jedziemy na ryby i myślimy o rękawicach na ryby, to muszą być sporo luźniejsze, dlatego że przez to, że tutaj, ja wiadomo, sobie je otwieram, żeby te palce były na wierzchu, ale one tutaj są dla mnie troszeczkę za ciasne i mi nie było, nie czułem tych palców nie przez to, że było mi jakoś bardzo zimno, tylko przez to, że się po prostu krew tam nie dopływała, także zrezygnuję po prostu teraz z nich i założę sobie normalne robocze rękawice. Myślę, że będzie o niebo lepiej. Także no to ważna sprawa, żeby jednak te rękawice brać zawsze o rozmiar większy, żeby były luźniejsze, żeby ta krew fajnie wszędzie dopływała, a izolować tak będą, bo jak będą z dobrego materiału, to będą izolowały. Co więcej, na pewno kapok. Jeśli wypływamy w taką temperaturę i w taką pogodę, kapok musi być, nie ma innej opcji. Dużo wędkarzy lekceważy to, ponieważ wydaje się, co się może stać. Ja też mam sporą dosyć łódkę. Jest bardzo stabilną, bo w różne już warunki nią pływałem. Jednak no, jak wypływamy na nawet jakąkolwiek wodę, to nie musi być duża woda. Wypływamy nawet na małą wodę, cokolwiek się stanie, bo wszystko się może stać nad wodą, cokolwiek się stanie, no to nie ma szans. Jeśli jesteśmy w takim stroju, jak ja jestem dzisiaj, nie ma szans. Wpadamy 10 metrów od brzegu, 20 nawet. Nie ma szans, żeby w takich ubraniach dopłynąć gdziekolwiek. Jak wpadamy do takiej wody w takim stroju, bez szans. Wiadomo, są stroje, które pływają i wtedy nie trzeba brać kapoka, no ale te stroje są dosyć drogie. Ja oczywiście zwracam się w tym momencie do młodszych wędkarzy, bo ci starsi na pewno mają doświadczenie, wiedzą, o co chodzi.
Ale właśnie do tych młodszych to mówię, że warto. Ja dzisiaj nawet wziąłem szalik, dlatego że mam kamerę i kamera jest pod kurtką i miałbym tutaj wszystko rozchrastane i bym po prostu, tak by mnie przewiało dzisiaj, że masakra, dlatego wziąłem nawet szalik, żeby jednak po tej szyi nie wiało. No i wiadomo, ciepłe ubranie, tak? Sporo warstw, jedna wierzchnia jakaś taka grubsza, żeby nie przepuszczała. Jak ja wziąłem sobie tutaj kamizelkę fajną, żeby mi po plecach nie wiało ani nic. No i to są w sumie takie podstawowe rzeczy, tak? I o ile jeszcze jak ktoś pływa na wiosłach, no to jest lepiej, tak? Bo się ruszamy cały czas. Ale jeśli tak jak ja teraz, to jest mój pierwszy jesienny sezon, kiedy pływam na silniku. Jak praktycznie nie ma żadnego ruchu na łodzi, no to jednak jak chcemy pływać cały dzień, to warto albo raz na jakiś czas spłynąć sobie na brzeg i pochodzić, po prostu poruszać się, albo na łodzi pomachać sobie rękoma, żeby ukrwić te kończyny właśnie, które są najbardziej narażone na zimno. No i jeszcze jedna sprawa to to, żeby, nieważne jak dobre buty masz, to warto ruszać palcami jeszcze zanim przestanie się je czuć. Także ja całą drogę, jak tutaj płynąłem właśnie dryfem, to sobie machałem tam palcami, żeby jakoś to krążenie cały czas, cały czas utrzymywać. No i teraz w miarę dobrze się czuję, ale z doświadczenia wiem, że tak jak pływałem na pontonie, gdzie cały dzień w pozycji siedzącej, to naprawdę po powrocie przy niskiej temperaturze tych nóg nie czuć. Normalnie nie czuć, a zależy jak to jest odporny, tak? Ja akurat przyszedłem to tak, że nie miałem żadnych z tego powodu problemów, ale niektórzy mogą też sobie nieprzyjemnych sytuacji przysporzyć. Także ja na razie kończę, płynę dalej. Nie mam pojęcia, co teraz zrobić. Na pewno puszczę się dalej kawałek dryfem, bo teraz się schowałem w trzcinkach. Puszczę się kawałek dalej dryfem, przepłynę przez dużą patelnię, później wracam ponad trzcinami na ostatnią. Później wpływam trzcinami, później wpływam wzdłuż trzcin, później spływam wzdłuż trzcin do brzegu i przy brzegu na ostatnim miejscu, przy samym spływie, tak jak mówię, porzucam sobie, tam trochę więcej czasu spędzę i będę się zbierał, bo też za długo <laughs> nie ma sensu siedzieć, jeśli tych brań nie ma. Do wieczora nie zamierzam siedzieć, a ranek był bardzo kiepski, także trzymajcie kciuki. Może z odrobiną szczęścia nie wrócę dzisiaj o kiju, ale jestem przygotowany na wszystko.
No i tak jak mówiłem, zakończyłem wędkowanie w zatoczce. Kiedyś bardzo często tu przyjeżdżałem, zawsze miałem jakieś wyniki, raz lepsze, raz gorsze, ale w tej zatoce przeważnie coś trafiałem. No i żałuję trochę, że dzisiaj nie zacząłem tutaj, ponieważ jedyną rybą, jaką dzisiaj złowiłem właśnie, był szczupaczek z tej zatoki. No i myślę, że warto było tutaj przyjechać z samego rana, no ale niestety popłynąłem tam, zaryzykowałem. Ryzyko nie zawsze się opłaca, ale no trudno. No i tak jak mówię, jedyną dzisiejszą rybą, jaką złowiłem, to jest ten szczupaczek taki na otarcie łez po całym tym mroźnym poranku. Ale przez to, że był bardzo nieduży, odpuszczam sobie już łowienie. Wracam do domu i przyjadę tutaj, nie wiem, może za tydzień, może za dwa. Dobrze, że chociaż on się trafił, bo zawsze to jest jakaś nadzieja. <laughs> Jakbym kolejny dzień o kiju wrócił do domu, no to już bym był trochę zniesmaczony. Także tak jak mówię, nie poddajemy się. Przyjadę jeszcze tutaj być może na spinning, jak nie to może na żywca. I będziemy próbować, ale następnym razem na pewno zacznę od tej zatoki. Jeśli tu się nic nie będzie działo, to dopiero będę dalej kombinował, bo na początku jednak warto było tutaj przyjechać. Ze względu na to, że i tutaj nie wiał taki wiatr, to jedna sprawa. A dwa, że no tutaj coś tam się trafiło, tak? Także na pewno tutaj następnym razem jak przypłynę tutaj na łowisko, to będę tutaj zaczynał. Także dzięki za oglądanie i do następnego.